Co więcej jeszcze, okazało się, to wczoraj jak gruchnęła wieść, że, bo wiadomo było niewiele na temat przebiegu samej wojny irańsko-izraelskiej, że z każdym dniem i z drugim tygodniu penetrowalność obrony izraelskiej była dużo większa, tak? Znaczy, czyli że te rakiety jednak balistyczne, nawet wolne, czy coś, czy cele, czy w ogóle pociski jakiekolwiek, penetrowały obronę izraelską, co oznacza, że no, jest problem saturacji. Wyobraźmy sobie, gdyby było wystrzelone tysiące, tak? Tysiące. Tak jak teraz Rosjanie kilkaset czasami w nocy szachedów plus pociski. No wyobraźmy sobie, gdyby Chińczycy raptem zaczęli to robić na skalę, gdy oni produkują tego tyle, tak? Więc jest problem saturacji, o którym mówiliśmy od lat i chciałbym, żeby to też wybrzmiało, bo państwo polskie kupuje systemy Patriot i państwu polskiemu się zajebiście wydaje, że jesteśmy załatwioni. A nie ma wielowarstwowych odpowiedzi na przykład na drony, na małe drony, na FPV-ki, na ataki terrorystyczne, obiekty cywilne. Kompletnie nie ma systemu obrony pod tym względem i nie myślimy o tym, o koszt efekcie, tak? A coraz bardziej widać po Rosjanach i będzie widać też po Irańczykach, że będzie to właśnie saturowane poprzez użycie zupełnie różnych systemów z różnych kierunków uzbrojenia. I nie sądzę, żeby w ogóle była w Polsce debata również na ten temat, że potrzebujemy zupełnie też innych efektorów.
To